Buongiorno!
Salve.
Caffè lungo, por favor.
Prego. Eccolo.
Grazie.
A lei, prego.
A, prawdziwa włoska kawa. Przyjechałem do Włoch po turnusie drabiny Jakubowej. Kawa włoska. Najlepsza. Wyborna. Raz.
Grazie. Grazie.
O, jak to pięknie jest. O, żebyście zobaczyli, żebyście zobaczyli te kolory morza, jakie pięknie niebieskie, niebieskie. No, wspaniale. Niebieskie morze. Mnóstwo turystów. Plażują, smażą się tam. Ja też chyba się będę smażył. Wyjmę se z torby. Torba drabinowa. Wyjmę sobie ręcznik. Włożę go na piach. Ręcznik nie drabinowy. No, gorąco. Zdejmę tę bluzę, bo bluza drabinowa. O, pięknie to. Aż szkoda się robi. No ciepło, skarpety co też zdejmę, no. Drabinowe. Spodenek na razie nie. Nie drabinowy. O. A! Un bacione grande! Mua! Dla wszystkich drabinowców! Ja byłem już na turnusie, odpoczywam. Cordiali saluti dall'Italia! Ciao!